Witam wszystkich w dwunastym odcinku już w grze Grounded. Jak widać sobie tutaj w całej bazie zrobiłem takie lampki, żeby było jasno. Może na koniec odcinka to zademonstruję, jak to wygląda w nocy. Natomiast teraz chciałem się udać tutaj do mrowiska, ponieważ jeśli pamiętacie, to w zeszłym odcinku chciałem się udać do laboratorium, tam gdzie jest ten robot, Burgl. Natomiast tam były zamknięte drzwi i okazało się, że tam nie da się wejść. Jeszcze nie jestem pewien, czy to jest jakiś błąd w grze, czy to jest po prostu jakieś tam zamierzone. Natomiast w tym odcinku będę chciał się udać właśnie do mrowiska, bo ponoć w mrowisku można odnaleźć tam yy, tajne przejście. Tylko zanim tam pójdziemy, sobie może zrobię nową siekierkę, bo ta już widzę jest mocno, mocno zniszczona, to ją sobie zniszczymy, sobie stworzymy od razu nową. Brakuje mi czegoś, brakuje mi... W sumie wszystko mam. Dobra. Nowa siekierka jest, tylko sobie ją oczywiście założę. Gdzie ona się stworzyła? Tutaj, ona ma być tutaj i tutaj trzymam. Na dolnym pasku trzymam wszystkie te rzeczy, które używam zwykle, u góry mam jakieś inne rzeczy. Natomiast środkowy pasek jest do rzeczy, które zbiorę. Tutaj jeszcze udało mi się w poprzednim odcinku zabić larwę, znaczy między odcinkami zabiłem larwę jedną. Z niej właśnie mi wypadł jakiś właśnie ten kwas, który był potrzebny do stworzenia chyba tam jednego z pancerzy, zdaje się. Tego z mrówek. Tak, żeby zrobić naramienniki z mrówek, do tego będziemy potrzebować dwa takie kwasy. Natomiast ja tylko znalazłem jeden. No ale udamy się teraz do mrowiska. Tam powinny być trzy. O, chyba wyszłem nie z tej strony, co trzeba. Tam powinny być w tym mrowisku trzy y, mrówki, mrówki wojowniki, a nie te y, robotnice. I z nich też ponoć może to wypadać. Dobra, sobie zamknę drzwi. Sobie jeszcze może się napiję na drogę.
Hydration is the key to performance.
No, tutaj jak widać to był chyba świetny pomysł, że sobie tutaj zrobiłem te yy, no, dew kolektory, aż dwa i, i dwie te farmy, bo mam teraz tego jedzenia zawsze pod dostatkiem. Zawsze mogę przed wyjściem z bazy. Co to jest? Mróweczka. Co ona tutaj robi?
Wygląda, jakby coś żarła. Tylko sobie zobaczę, czy to przypadkiem nie jest jakiś bug, że mi to wyżera za skrzynki piętro wyżej. No nie, tutaj dalej wszystko mam. Nie wygląda. Aha, gnije zgniłe, jest mi zgniłe mięso, czyli jest jakiś błąd w grze i potrafi jeść coś, co jest wyżej. Czyli będę musiał tą skrzynkę gdzieś przestawić. Dobra, sobie ją chyba zabijemy. Ale to może w następnym odcinku. Teraz nie mam na to czasu. Jak widać, z jakiegoś y, dziwnego powodu była w stanie dobrać się do tej skrzynki, tu miałem trochę zgniłego mięsa. Trochę mi, mi go wyjadła. Natomiast no, będę musiał to też pamiętać, żeby to w następnym odcinku jakoś y, przestawić. Dobra. I tym razem udamy się do mrowiska. Może pokażę. Ja jestem tutaj, a mrowisko jest tutaj. W tym miejscu jest. Więc musimy się udać, no mniej więcej w tą stronę, jak teraz patrzę, to jest zaraz obok, obok tej latarni. Więc tam się też udamy. Przygotowałem sobie też przedtem dwie pochodnie na drogę, bo będziemy chodzić no, po mrowisku, czyli to jest niejako jaskinia, w której będzie bardzo ciemno. Dobra, gdzieś tutaj powinno być wejście zaraz. Dobra, tylko sobie... Dobra, w którym miejscu dokładnie? Tutaj. Tu jest właśnie larwa i mrówka. I właśnie biją, ja im oczywiście pomogę. I widzę, że mrówka wojownik mnie atakuje. Ona jest dość mocna. Kurczę, nie mogę jej zaatakować. Jest większa od tej zwykłej mrówki. Dobra, chodź tutaj. Kurczę, muszę sobie użyć pod ósemką. Dobra. Aż dwie są. Kurczę, wejdę trochę wyżej. Może uda mi się jedną ociągnąć. Kurczę, widzę, że chodzą da- dalej za mną dwie. Dobra, to udamy się w takim razie z powrotem do bazy. Dobra. Goni mi chyba tylko jedna. Czy dwie dalej? Chyba jedna jest, dobra. Spróbuję ją dogonić, zanim wróci tam do swojej koleżanki. Myślę, że z jeden na jeden powinienem ją dać radę pokonać. Już się druga zbliża, widzę. Kurczę, no.
Chyba to nie będzie takie proste, jak myślałem. Gdzie one są? Dobra, sobie wyjmę może łuk i będę do nich strzelał. Raz, dwa. Chodź, mróweczko, za mną. I ostatnie uderzenie, dobra. Zdobyłem z niej właśnie jakieś nowe części, widzę. One też były chyba tam do czegoś yy, potrzebne. To też nie było jeszcze przeanalizowane. Dobra, sobie może zapiszę grę od razu. I zobaczę, czy mogę sobie stworzyć yy, yy, ten bandaż. Co ja potrzebuję? Dwa yy, te sapy, te, te soki. One zawsze gdzieś yy, tutaj yy, są w okolicy tych właśnie yy, pieńków. O, chyba tutaj będą. Sobie zbierzemy od razu ze cztery, trzy, cztery. Dobra, i sobie stworzymy może od razu ze dwa. Jeszcze jeden, dobra. Sobie od razu jednego użyjemy, bo mam mało życia. Dobra, i wracamy tutaj. Ile to z mrówek? Raz, dwa, trzy, tam jest ich dużo. Kurczę, to jest niby opuszczone yy, mrowiska, jest ich tak dużo. Dobra, może uda mi się tak biec szybko, żeby mnie nie widziało, tam jest ich mnóstwo. Cztery czy pięć może nawet. Jednemu biłem, ale to jest za mało, dobra. Sobie tylko wyjmę pochodnie.
Safety first.
Która mnie atakuje? Dobra, z czego to widzę, to żadna. Dobra, chodź tutaj. Niestety jest ciemno.
Let's see what's sneaking around here.
Dobra. Niestety jest ciemno, jak bije się. Tu jest jeszcze mrówka, ale zwykła, to nie będę jej atakował. Dobra. Jest jedna mrówka, widzę, żołnierz. Dobra, tutaj jestem, to może uda mi się mówić z daleka.
Chyba się zbugowała, więc to dla mnie dobrze, będę mógł ją obstrzeliwać z daleka. Jeszcze jeden albo dwa strzały. Dobra, udało się ją pokonać.
Bam!
Niestety łuk jest to broń dwuręczna.
Alley whoop! Bringing the light.
To sobie oczywiście zbierzemy z niej wszystko, łącznie z moimi strzałami. Dobra. Stąd przyszliśmy. Teraz tu się udamy, sobie zapiszę grę. Jestem w sumie w dość niebezpiecznym miejscu. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Tutaj ciągle słyszę właśnie te, te mszyce. O, jest mróweczka. Jedna czy dwie? Chyba dwie. To są chyba też te mrówki silniejsze. Z jedną sobie dam radę, natomiast jeszcze mnie atakuje. Dobra, chodź tutaj bliżej. Niestety ta walka będzie chyba po ciemku, więc nie będziecie dużo widzieć. Ale chyba się zablokowała, więc będę mógł też ostrzeliwać z daleka. Kurczę, wydaje mi się tutaj, że łuki w tej grze powinny zadawać trochę większe obrażenia, bo w tej chwili, żeby ubić jedną mrówkę, potrzeba no naprawdę użyć mnóstwo strzał. I póki co chyba najprostszą yy, metodą zabicia jakiś większy, większy ładów jest yy, no w zasadzie czekać, aż się jakoś zbugują. Dobra, i tam jest chyba jeszcze jedno, więc sobie od razu zapiszemy też.
Let's see what's sneaking around here.
Tak jest, ale... O. Kurczę, nie ta broń, ta jest lepsza. Niestety tą pobijemy już tak. Poczekamy, aż się odnowi mi stamina i znowu bijemy. Dobra, i wyciągamy.
Bam! Alley whoop! Bringing the light.
Zbieramy z niej wszystko, oczywiście moje strzały także. Są tu jeszcze jakieś? Nie ma. Dobra, sobie od razu zapiszemy grę.
I zobaczmy, co mam w menu. Mam te cztery części i siedem aż już tych kwasów mam, czyli z tych mrówek żołnierzy też ten kwas wypada. Dobra, więc świetnie. Jest to dobra wiadomość. W takim razie coś tutaj widzę. Aha, to jest ten przedmiot też do robota. Kamyczki, no i sobie zbiorę. On niepotrzebny na razie.
Safety first.
Dobra, jestem tutaj i tutaj ponoć się da jakoś wejść do góry po tych, po tych yy, korzeniach da się wspiąć i tam jest wejście do laboratorium. Więc tak to spróbuję zrobić. Tylko z tym, że to nie jest zbyt proste. O, udało się. Sobie teraz zapiszę. W razie czego jakbym spadł. I teraz tutaj. No nie udało się, ale widzę, że sobie wczytam od razu. Jeszcze raz sobie tam wejdziemy z tego miejsca. Może się teraz się uda. Ach, kurczę, no nie udało się. Jakby tutaj dało się budować, to możemy sobie coś tutaj wybudował, tylko chyba nie mam żadnych przedmiotów, żeby wybudować coś. Kurczę, gdzie ja jestem? Chyba nie ten y, save czytałem. Co powinienem? Ten powinienem. Dobra. Może z rozbiegu delikatnego. Tu są te korzenie, spróbuję jakoś tak pomiędzy nimi skoczyć. O, udało się, świetnie. I tutaj są teraz dwa korytarze, lewy i prawy, i ponoć obiema drogami można się dostać do laboratorium. W lewym jest podobno woda. Ale się przejdziemy. No tak, jest woda, no. Dobra, tu są te slime moldy, mam ich dużo. Tak to mi niepotrzebne. O, widzę, że jest ten sto punktów nauki, więc to też zabieramy. I u góry widać laboratorium. To jest chyba glina, o ile się nie mylę. Kurczę, nie mogę wyjść z wody. Może po tej gałęzi. No, chyba tędy się też da wejść, ale ponoć z drugiej strony jest o wiele prościej. Tego zaraz tam się wrócę. I tutaj. A, sobie miałem sprawdzić, czy tutaj można wybudować, bo słyszałem, że jedni mówią, że można budować, inni, że nie można budować, więc sobie coś spróbujemy tutaj postawić.
Na przykład schodki. Chociaż schody muszą być do czegoś przymocowane, więc może najpierw tą strukturę. No jak widać, nie mogę tego nigdzie postawić, nie będę tam jeszcze na, na, na dół skakiwać, więc po prostu chyba jedyną metodą na dojście do robota jest właśnie ten dyk. Tak jak ja to zrobiłem. Jeżeli są zamknięte drzwi. Tak jak u mnie było chyba po wykonaniu wszystkich misji. Już jest wejście do laba, a co jest tutaj? Aha, to jest też wejście. Dobra. Tu jest robot. Czemu on znowu leży?
Let's get you back in action.
Przecież już go raz yy, naprawiałem.
Thanks for the helping hand. I am B B B B B Burgle, acting science manager for this project. I am also a robot. I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
Aha. Wygląda to jak jakiś błąd w grze po prostu, że przecież główną, główną yy, fabułę całą przeszedłem.
I suspect you were miniaturized and brought here by the ominent researchers.
W związku z czym no już tutaj no nie, nie powinienem tutaj móc już do niego przyjść.
Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab. I don't suppose you would know anything about that.
Ale fajnie, że zrobili takie obejście naokoło.
No, why would you? Okay, moving on.
Dobra.
The batteries here are completely drained, so we'll need to charge them up. In the meantime, I'll stay here and work on repairs.
Czy coś tutaj jeszcze się pojawiło?
I'm also happy to answer whatever questions you might have.
No nie, chyba nie. Chyba wszystko już, co mogą zrobić, to jest. To, to wszystko żeśmy przedtem też widzieli tam w którymś z, w którymś z poprzednich odcinków. Tutaj też byliśmy. Tu jest wyjście. Aha, i tutaj powinno być to, to zamknięte do wyjścia. Tak, to są te główne drzwi. Ciekawe, czy mogę je gdzieś odblokować, czy zawsze będę mógł tak do niego przychodzić właśnie poprzez yy, tutaj, yy, przez to mrowisko.
That glowy thing looks like some real nerd stuff.
Znowu coś zebrałem. Czy jest tu coś jeszcze ciekawego, co mogę? Jakieś przyciski, co mogę drzwi otworzyć chociaż? Tu jest coś. Aha, tu muszę wszystkie zmienić na zielono. Dobra, teraz. I czy teraz się te drzwi otworzą w końcu, czy, czy, czy nie? Nie, dalej widzę, że nie.
A czytałem ponoć, że tutaj jakąś dźwignię trzeba ruszyć i się te drzwi powinny otworzyć, natomiast nie wiem, czy przypadkiem tu nie chodziło o inne drzwi, bo tutaj, jeśli, jeśli pamiętacie, na początku tutaj te drzwi były też zamknięte i właśnie tutaj trzeba było tą dźwignię je otworzyć. Już nie mogę z powrotem tego klikać. Jest tu coś jeszcze? Chyba nie. Dobra, to wrócę może do robota i z nim jeszcze porozmawiam. Zobaczę, co mi powie. To są jakieś przyciski, nie mogę z tym nic zrobić, wejść w żadną interakcję. Dobra, tutaj jest to takie miejsce, gdzie jest ten dym. Dobra, porozmawiamy z robotem.
Hello there. Acting Science Manager, b b b b processing speed increased.
Dobra, powiem, że znaleźliśmy...
zero point zero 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 three percent.
Aha. <laughs> Mówi, że zwiększył prędkość jakąś tam bardzo, bardzo małą wartość.
Is there anything else I can help you with?
Prędkość yy, yy, researchu. Dobra. Czy masz jakąś pracę dla mnie? I co masz na handel?
If you have any extra raw, bring me more of my lost research.
Dobra, ja mam te osiemset dziewięćdziesiąt, niestety, żeby zrobić lepszą pochodnię potrzebuję dwóch tysięcy i na lepsze ulepszenie bazy aż pięciu tysięcy, więc to jest bardzo dużo.
Safety first.
Więc no jeszcze nie jestem w stanie tego zbudować. No torch lepszy, czy się przyda? No może później się przyda, natomiast no, na dzień dzisiejszy myślę, że te, że te normalne torcze mi w zupełności wystarczają.
It is nice to see a friendly face around here.
Dobra.
Three gold quests arrive.
Czy masz jakąś pracę dla mnie? Dobra. Muszę zabić dziesięć y, tych właśnie mm, mszyc. Dobra, to sobie to weźmiemy. Tutaj muszę przeanalizować tamten kwas, to też bierzemy. I trzecie, y, muszę odbudować właśnie ten znacznik w, y, w przewróconej y, gałęzi tego, tego dębu. To też oczywiście sobie zabierzemy. Dobra, co, co jeszcze masz ciekawego dla mnie?
Always happy to see a repeat customer. Have a great day.
No chyba nic więcej, dobra. Więc poszukam tutaj jeszcze może jakiś, jakiś przełącznik znajdę, żeby tam te drzwi odblokować, bo przyznam, że byłoby dużo, dużo łatwiej tutaj wchodzić do, do niego poprzez normalne wejście, a nie przez, a nie za każdym razem używać tego mrowiska, tym bardziej, że no może być tak, że no, tamte mrówki będą się za każdym razem respawnować, co może powodować, że no, będę musiał też z nimi walczyć. Ale tutaj właśnie nie widzę nic chyba, co mogę wcisnąć. Oczywiście wszystko postaram się przeszukać. Ale tutaj wejdziemy. Widzę, że tutaj żadnych obrażeń nie otrzymuję.
Tutaj coś jest, jakiś komputer, nie mogę nic z nim zrobić. Tu jest jakieś wejście. To są chyba baterie. Aha, tak, to wygląda jak takie y, płaskie dziewięciowoltowe baterie i to jest chyba zasilanie. Dobra, tu jest robot. Tutaj nic nie ma, czyli tutaj. Jeżeli w tym pomieszczeniu nie będzie raczej tego przycisku, żeby odblokować tamte drzwi, to raczej go nie będzie. Wygląda na to, że po prostu tutaj się to zbugowało. Chyba że może teraz się drzwi same odblokują, kiedy rozmawiałem z tym robotem. Ale zobaczę. No niestety. Może jeszcze z nim raz porozmawiam i tym razem spróbuję wybrać wszystkie, wszystkie dostępne kwestie. Sobie tutaj jeszcze pójdę zobaczyć. Tutaj nic nie ma. Dobra. Widzę, że jestem głodny. Mam coś w ogóle przy sobie do jedzenia? No nie bardzo. Więc będę musiał zaraz wracać do domu. Tylko sobie porozmawiam z nim.
Howdy, it's good to see you. Thinking about it. Ha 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 ha. You look as acting science manager.
Dobra.
Ah, that is a portable device. Quite the elegant.
Dobra.
As acting science manager, I am you look as acting science. You look like you still.
Czeno.
Is there any? If you have any extra. Howdy, it's good to see you.
Dobra, czy mogę coś jeszcze z nim?
What would you like? As acting science, you look like you still have.
To już rozmawiałem.
Is there anything else I can help you with?
I co powinienem robić?
Thinking about it, why don't ha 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 ha? You look like you still have questions. As acting, ah, that is one of Doctor Tully's most ingenious, a portable device which. It is nice to see a f friend, please.
Dobra, czy mogę coś tutaj jeszcze z nim? No, chyba wszystko. Dobra, jeszcze na wszelki, na wszelki wypadek raz sobie wrócę może do głównego przejścia. Zobaczę, czy yy, mogę tędy... O, tu mogę jeszcze wyjść. A nie, nie mogę jednak. Zrobiło się ciemno. No nie mogę. Czyli w takim razie no, jest jakiś błąd w grze, żeby tutaj dojść, muszę po prostu za każdym razem w jakiś sposób chodzić przez to yy, yy, przez to mrowisko. Tak też zrobię, ale to może sobie po prostu poza odcinkiem wrócę do bazy i widzimy się w następnym odcinku. Od, potem też zobaczyłem, że na mapie yy, w tym miejscu, w tym miejscu jest jeszcze drugie laboratorium, do którego też, też możemy się dostać. Akurat ta część mapy jest dosyć mało przeze mnie zwiedzona, tak czy inaczej postaram się wejść. No i jeszcze w tym miejscu obok, obok tego laboratorium także są te właśnie te jagody, więc też je oczywiście sobie będę zbierał, bo one też są do niektórych rzeczy wymagane, żeby je zrobić. Także to było w tym odcinku tyle. Dzięki wielkie i cześć.